Witajcie, witajcie. Dzisiaj taki nietypowy filmik. Pokazuję Wam ramki, na których nic nie ma poza materiałem. I chciałam Wam nakręcić taki film ze startów, które w styczniu planuję na chwilę obecną zrobić, aczkolwiek jak Wy będziecie film oglądać, to te starty już się odbędą, bo chcę nakręcić, jak zaczynam każdy z tych haftów. Jak widzicie, mam tutaj 4 ramy naszykowane, a w zasadzie jedną ramę i 3 tamborki. Rama przeznaczona jest na mur Kincaida, wzór wykonany przez Bożenkę Halicką. Już dosyć dawno przeze mnie wypatrzony, kupiony, czekał na swoją kolej. Wiedziałam, że on się zacznie w momencie, kiedy skończę haftować łuk kwiatowy. Duży tamborek. Na dużym tamborku będzie wyzwanie roczne. To będą anemony firmy Panna, bukiet anemonów firmy Panna. I on się będzie tutaj dział. Na beżowym Murano będzie sampler z firmy Cuore Batticuore. Taki napis Home w kolorach białym z jakimiś tam różowymi pierdółkami. I maleństwo, czyli kolejny wiatraczek z tych mini wiatraczków, które szyję. Teraz się rozłączę. Będziecie mieli wstawki z rozpoczęcia każdego z tych haftów i wydaje mi się, że zrobię tak, że w momencie, kiedy będę go rozpoczynała, to opowiem więcej i o materiale, i o mulinkach, i o tym, co wybrałam do rozpoczęcia każdego z tych haftów. No to do usłyszenia i do zobaczenia za sekundkę. Witajcie ponownie. Dla Was to kilka sekund, dla mnie to jest następny dzień. I jak widzicie, mam już przyszykowane pierwsze mulinki. Postanowiłam, że w tym roku pierwszym startem będzie moje wyzwanie roczne. Tak szczerze mówiąc, chyba w zeszłym roku też było to wyzwanie roczne. Więc to chyba taka mała tradycja się zaczyna robić. Muliny są przepiękne. To są muliny firmy Gamma, więc one jakościowo są troszeczkę słabsze od DMC. Niemniej jednak są fajne. Dosyć fajnie się nimi pracuje. Moim wyzwaniem rocznym będzie zestaw anemonów z firmy Panna i Co mogę o nim powiedzieć? Pierwsza rzecz, która mi się bardzo podoba, to jest przecudna kolorystyka. Gamma ma dużo więcej kolorów niż TMC, bo ich jest ponad 700, z czego jest bardzo dużo zieleni. I tu już też widać, że tych zieleni jest no troszkę. Piękne fiolety, piękne róże, piękne błękity, no po prostu śliczna jest ta paleta kolorów w tym hafcie. To, co mi się nie podoba, to to, że nitki są podzielone na 60 cm kawałki, czyli takie trochę ni z gruchy, ni z pietruchy. To mi się nie podoba. Jeżeli chodzi o materiał, to jest to Aida. I tutaj znowu dwie rzeczy, które mi się podobają i nie podobają. Pierwsze, co mi się podoba, to materiał jest obszyty. Postaram się tutaj kawałeczek gdzieś wyciągnąć z narożnika i Wam pokazać. O, zobaczcie, on jest obszyty. No nie jest on jakoś tak mega perfekcyjnie obszyty, więc te dzynzoły sobie muszę obciąć, ale jest obrobiony, więc on się jakoś tam mega strzępić nie będzie. To jest fajne. Mniej fajne jest to, że nie do końca wiem, jaki to jest splot, bo wygląda mi to na osiemnastkę albo na szesnastkę, ale taką bardzo rzadką. Czyli te oczka są takie, no, duże. Materiał też jest bardzo sztywny, jak wykrochmalony. Więc też nie wiem, jak się na nim będzie haftowało. Przepraszam, że się tak obraz trzęsie, ale moja kota oczywiście przyszła na kontrolę sprawdzić, co się dzieje. Plan jest na dzisiaj taki, żeby wykonać 505 krzyżyczków, czyli tyle, ile każdego tygodnia będę wykonywała. Zaraz się do tego zabiorę i w następnym wejściu pokażę Wam, jak to wygląda te pierwsze 505 krzyżyków na tym hafcie. Jeżeli chodzi o rozmiar haftu, to jest to w okolicach 26 tysięcy krzyżyków przede mną, 505 tygodniowo mi wychodzi. I to jest 505 zaokrąglone w górę. Ostatni tydzień ja sobie zawsze robię troszeczkę mniejszy niż te standardowe tygodnie. Także chyba więcej nie będę opowiadać o tym hafcie, nie bardzo jest co więcej mówić. Dokładnie 40, o, zapomniałam powiedzieć, dokładnie 40 kolorów jest mulin, natomiast w hafcie są blendy również, więc w praktyce to będzie się troszeczkę inaczej układało. Dosyć dużo backstitcha przede mną, postaram się go robić w miarę na bieżąco, przynajmniej kawałeczki co drugi miesiąc, żeby na koniec nie zostać z całym grudniem backstitchowym jak przy poprzednim hafcie. Muliny były wcześniej Nawinięte na takie klasyczne papierowe organizery, natomiast ja jestem mega psują, jeżeli chodzi o ten typ organizerów i one u mnie wytrzymują mniej więcej 5-6 użyć, czyli w połowie lutego i tak musiałabym czegoś szukać. W związku z tym postanowiłam od razu przełożyć to sobie na ten sam organizer, z którego korzystałam w poprzednim roku. To już chyba też będzie taka tradycja, że wyzwania roczne, o ile nie będą na bobinkach, to będą właśnie na tym organizerze ze smokiem. I to by chyba było w sumie takiego wstępu tyle. Widzimy się za chwilkę. Pokażę, jak wygląda pierwsza 505 wyszytych krzyżyków. Pierwszy dzień haftowania minął, więc pokazuję, jak wygląda hafcik z wyzwania rocznego po pierwszym dniu. Jak widzicie, niedużo. Łapy swędziały, żeby dalej robić. Pierwsze wrażenia są mieszane. Znaczy, haftuje się bardzo fajnie. Przepraszam, że trochę telepię, ale z ręki kręcę, już nie chce mi się montować. Haftuje się fajnie, nici są fajne, natomiast długość ta 60 cm jest mega wkurzająca, bo albo zaczynam klasyczną pętelką i wtedy w zasadzie co 20 parę krzyżyków muszę nawlekać coś nowego, albo musiałabym zaczynać fałszywą pętelką, czego nie lubię. Więc tak, na razie jeszcze nie jestem pewna, czy będę wyszywać takimi krótkimi, czy będę fałszywą pętelką cały czas, ale raczej skłaniam się do wyszywania krótkimi, no bo to jednak jakoś tak mi lepiej. Tak to wygląda. Zrobię zbliżenie, żebyście zobaczyli, jak to aktualnie się prezentuje. Na razie widać, że nic nie widać, <laughs> ale z czasem pojawi się więcej. To ja na razie kończę i za chwilę kolejny start. Dzisiaj zaczynamy drugi haft. Znaczy w sumie ja zaczynam, wy tylko oglądacie, jak zaczynam, ale będzie to drugi haft i tym razem będzie to samplerek. Nieduży, bo troszeczkę ponad 8000 krzyżyków, 8256 bodajże. Wzór z firmy Cuore Batticuore. Napis Home z takimi delikatnymi kwiatuszkami. Jak widzicie, kolorów niedużo. Dwa odcienie różu, biały i zielony. I ja wybrałam do tego kolor Piaskowy tkaniny. Jest to Murano, dokładnie numer 779 materiału. Cały haft ma wymiary 20 na 50 cm już na tej tkaninie. Natomiast ja mam większy kawałek, tu jest około 40 cm na 70, także mam spory zapas na oprawę. No będzie on dosyć duży centymetrowo, natomiast do wyszycia jest malutki. Chciałabym go wyszyć w 2 miesiące. Nie wiem, czy mi się uda. Mam nadzieję, że tak, ale jeżeli nie, no to dokończymy w marcu. Mam nadzieję, że uda się w lutym zrobić, a jak nie, no to zobaczymy. Siadam do haftu, zobaczymy, ile dzisiaj uda mi się wyszyć na tym hafcie. Do zobaczenia za chwilkę. Pierwszy dzień wyszywania na samplerku zakończony. Dokładnie udało mi się wyszyć 550 krzyżyków. Tym razem zaczynam od środka, ponieważ nie mogę sobie dziesiątek rozrysować, więc od środka idę, gdzieś tam dokładam kolejne. Środeczek dokładnie mi się zaczynał tutaj, przy tym małym kwadraciku, on był idealnie na środku. To, co widzicie, to ma kształt serduszka i to będzie odpowiednik litery O w napisie Home. Jeszcze dojdzie trochę kolorów tutaj. Serduszko jest prawie gotowe. Myślę, że w tym tygodniu troszeczkę zakończę. Jeszcze tutaj myślę, że całą tą literkę bym chciała wyszyć. W pierwszym miesiącu chciałabym wyszyć połowę. Nie wiem, czy mi się uda, ale do tego będę dążyła. I na chwilę obecną mam wyszyte dokładnie 6% i 66 setnych, czyli tak procentowo to idzie dosyć szybko. Wydaje mi się, że też w tej chwili jestem na takim najtrudniejszym etapie tego wzoru, bo to O jest takie najbardziej wymagające. Potem te pozostałe litery są po prostu proste i będzie szło szybciej. Z tych 8200 krzyżyków do wyszycia ponad 6000 jest białym kolorem. Także te pozostałe to takie bardzo, bardzo symboliczne będą się pojawiać, ale gdzieś tam kolorku trochę się dorzuci. Haftuje się fajnie. Jak widzicie, nie ma może tego dużo, ale no, dzisiaj jest dzień roboczy, więc wyszywałam tylko po południu i już coś tam widać, więc źle nie jest. Na razie też prułam tylko raz. <laughs> Tutaj w tym miejscu się pomyliłam, zarobiłam w rządku poziomym o jedną kratkę za mało i potem mi się nie chciało zgrać to tak, jak powinno się zgrać, ale no kilkanaście krzyżyków było do wyprucia, wyprute, poprawione, możemy lecieć dalej. O tym hafcie nie za wiele mam do powiedzenia więcej. Jest prosty. Wydaje mi się, że go dosyć szybko będzie się szło.
Więc wydaje mi się, że w 2 miesiące powinien się skończyć. Mam nadzieję, że tak się uda. Jakby się udało w 2 miesiące, to bym wysępiła od męża od razu na walentynki oprawę. Ale to ci nikomu nie mówcie, bo się wyda. Dobra, ja znikam. Pojawiam się za chwilę ze startem numer 3. Jak widzicie, przede mną trzeci start. Tym razem będzie to mini młyn numer 3 od Eleny Larcowej. Zdecydowałam, że tym razem wyszyję wiosnę. Może jak wyszyję wiosnę, to i za oknami się szybciej wiosna pokaże, bo ja ewidentnie zimy nie lubię. Bardzo, bardzo nie lubię. Więc mam nadzieję, że to trochę przyspieszy. Większość mulinek mam zgromadzonych. O ile dobrze kojarzę, dwóch mi w tej chwili brakuje. Pewnie są gdzieś przy innych haftach przyłożone. Nie chce mi się już w tej chwili szukać ich. Wydaje mi się, że w trakcie wyjazdu, znaczy wydaje mi się, jestem pewna, że w trakcie wyjazdu nie wyszyję całości, więc spokojnie dokończę sobie tymi dwoma kolorkami po powrocie. One na pewno gdzieś w domu są, bo już kompletowałam sobie, więc na pewno gdzieś te mulinki są. Pytanie tylko, gdzie je zdążyłam upchać. Młyn od Larcowej jest malutki. To jest 2000 niespełna 700 krzyżyków, o ile dobrze pamiętam. Jak widzicie, wielkościowo to też jest maleństwo. Więc myślę, że w domu pewnie zająłby mi niecały tydzień, ale na wyjeździe zapewne będę go kończyła po powrocie. I tym razem troszeczkę inaczej Wam pokażę, bo pokażę Wam, ile udało mi się wyszyć na wyjeździe. Pewnie będzie niewiele więcej niż po standardowym jednodniowym wyszywaniu, bo sami wiecie, jak to jest na wyjazdach. Trzeba się posocjalizować, poodwiedzać, powozić mamę, przegrać ze 3 razy w karty i takie inne rodzinne sprawy. To na razie kończę i za chwilę pojawię się z informacją, ile się udało wyhaftować. Jestem już z powrotem w domu. Przez 5 dni wyjazdu, łącznie z podróżą w tej z powrotem, udało mi się wyszyć tyle, czyli jak widać całkiem, całkiem niewiele. Jest to raptem 772 krzyżyki. Tak naprawdę czasami w jeden dzień weekendowy udaje mi się 2 razy tyle wyszyć. A tutaj przez, no w zasadzie 4 dni, no, udało mi się tak bardzo, bardzo malutko. Ale niemniej jednak jest to 27% całej pracy. Część kolorów już powykańczałam. To, co te w zasadzie kolory, które są użyte, to już są skończone. W większości to są błękity i jakieś szarości i jeden róż. Niestety u mojej mamy fatalne światło, więc Raczej starałam się wyszywać te ciemniejsze kolory, bo widziałam, co robię. Przy tym różu strasznie się namęczyłam, jego nie jest za dużo, ale z racji tego, że ledwo widziałam, co robię, no to tak wyszło mi to bardzo długoczasowo. Natomiast te ciemniejsze tak w miarę fajnie się wyszywało. Niemniej jednak jest tego no malutko, malutko. Udało mi się przysiąść 3 razy. Raz rano i wtedy miałam fajne światło w niedzielę. To w zasadzie większość tego, co jest wyszyte, powstało w niedzielę rano. A potem po południu jeszcze troszkę posiedziałam i jednego dnia też gdzieś tam chwilkę po południu się znalazło. No ale tak jak widzicie, jest tego malusieńko. I to by było na tyle, jeżeli chodzi o trzeci start. Za chwilę start numer 4. I witajcie po raz czwarty. Dzisiaj jest sobota, więc troszeczkę więcej chyba posiedzę nad tym haftem, a będzie to w końcu mój długo oczekiwany mur od Bożenki. Jak widzicie, troszeczkę inaczej mam ramę przygotowaną, bo postanowiłam sobie doszyć kawałek materiału. Ten materiał, który miałam, był tak bardzo, bardzo na styk i byłoby mi niewygodnie u góry haftować. Tym bardziej, że ja haftuję od góry, więc też byłoby mi niewygodnie z racji odległości, gdzie musiałabym łapki wyciągać. Do tego haftu mam naszykowane już mulinki. To są dwa takie piękne pudełeczka, prawie całe. W sumie 89 kolorów, o ile dobrze pamiętam. I o ile dobrze pamiętam, to sobie będzie bez blendów, więc tylko to, co mam w pudełkach. Dwa kolory wyciągnęłam. Wyciągnęłam 415 i wyciągnęłam 603 albo 605, któryś z tych dwóch, bo one były mi potrzebne do wiosennego wiatraczka, więc jak tam skończę, to wrzucę je z powrotem do tego pudełka. Na razie ich tutaj nie ma, ponieważ zaczynam dzisiaj od koloru 3865, czyli białego. I tego białego mam do wyszycia w pierwszym dwurządku jakieś 1800 krzyżyków, tak ciurkiem pod rząd. Więc taka moja zagwozdka. Czy uda mi się to dzisiaj wyszyć? Pewnie nie, trochę dużo 1800. Chociaż może to tak w sumie się bezmyślnie trochę robi jednym kolorem. W każdym bądź razie zapinam sobie ramę na krosno, znoszę do gabinetu i plan jest dzisiaj taki, żeby zrobić te białe krzyżyczki. A wieczorem rozliczę się, czy mi się ten plan powiódł. Jak widzicie, czwarty start się udał. Nie tylko wyszyłam to, co białe miałam zaplanowane na ten pierwszy dzień, ale udało mi się też przejść do czegoś kolorowego, co mnie bardzo cieszy. Ilość krzyżyków rewelacyjna jak na mnie. 2189 udało mi się nadziubać. I ta ilość też spowodowała, że niestety wczoraj nie nagrałam tego filmiku, tylko nagrywam go następnego dnia rano.
Ponieważ chciałam już tak maksymalnie, maksymalnie wyżyłować, ile by się dało najwięcej. No i w efekcie końcowym, jak już przyszła pora do spania, to po prostu padłam na nos i się skończyło tym, że stwierdziłam, że dzisiaj nagram przy lepszym świetle. Jak widzicie, tutaj mały kontroler przylazł. Ajdula, pokaż się. O, to jest Ajdula. Ajdula lubi sobie siedzieć właśnie pod materiałem. Uważa, że chyba to jest najlepsza skrytka, przy czym jej siedzenie pod materiałem polega na tym, że chowa głowę, a resztę dupska wystaje. A to gulgoczące w tle to jest Lunka. No, Lunka nie miauczy, tylko Lunka właśnie tak gulgocze śmiesznie. Co moja córka mówi zawsze, że Lunka się z gołąbkami wychowała i ona po prostu nie mówi po kąciemu, tylko po gołąbiemu. Start razy 4 się udał. Wszystkie 4 starty się wykonały. Jest dzisiaj 22. Ja mam wszystko pozaczynane tak jak planowałam. Znaczy mam pozaczynane nie do końca tak jak planowałam, bo plan był taki, że zacznę od tego muru, a w praktyce zaczęłam go ostatni. No ale jest. Także wszystko się udało. Podsumowując, albo nie. I jeszcze tutaj odnośnie muru dam sprostowanie, bo mur ma nie 89 kolorów. Wprawdzie cyferki zapamiętałam, ale liczba nie ta. Kolorów jest 98. I rzeczywiście wszystkie czyste. Także będzie fajnie. Wyszywa się bardzo przyjemnie. Tam, gdzie już przeszłam do kolorów, nie widzę, żeby była jakaś pikseloza, tylko te kolorki rzeczywiście fajnie się układają. Nie wiem, jak to będzie dalej, jak przejdę już powiedzmy do tego etapu kwiatowego, bo z łuku pamiętam, że on był najgorszy, ale tutaj naprawdę fajnie się to układa. Także na razie jestem bardzo, bardzo zadowolona z tego, co się tutaj podziało. No, biały to chyba był najnudniejszy etap mojego hafciarskiego życia, bo prawie cały dzień, bo gdzieś koło godziny 19 dopiero skończyłam tą walkę z białym. No to sobie po prostu jechałam tymi rządkami w tej nazad białym. Nawet nie miałam sagi odpalonej, tylko po prostu spisałam sobie na kartce, ile w którym rządku mam tego białego wyszyć i to sobie tak leciało. No a potem już odpaliłam sagę, żeby tymi kolorkami iść. Więc tak to wygląda. Podsumowując wszystkie moje starty. Startów było 4, tak jak zaplanowałam. W innej kolejności planowałam, ale ważne, że są. Pierwsze było wyzwanie roczne. Jest to zestaw z Panny. I pierwszego dnia wyzwania wyszyłam 505 krzyżyków, czyli tyle, ile potrzeba, co stanowi 1,92%, czyli też tyle, ile potrzeba. Do całości, znaczy, żeby mieć całość wyszytą, potrzebuję 24 708,5 krzyżyka. I nastąpi to w ostatnim tygodniu grudnia.
Drugi był to samplerek z Cuore Baticuore i tam wyszyłam bardzo podobną ilość, bo 550 krzyżyczków i do całości potrzeba 8256. Założenie jest takie, żeby samplerek w lutym skończyć. Wydaje mi się, że powinno mi się to udać, bo przyznam się już teraz, że ponad połowę mam zrobioną, czyli mniej niż pół mi zostaje na luty. Trzecim startem był mini młyn. To jest wzór od Larcowej. Cały młyn ma 2789,5 krzyżyka. Pierwszego dnia wykonałam 592, teraz już jest sporo więcej, już niewiele zostało do końca i myślę, że młyn skończy się w tym miesiącu. Także młyn będzie startem i finiszem. No i ostatnie, to co widzicie teraz, to jest mur od Kincaida, wzór przerobiony przez Bożenkę Halicką i mur skończy się za jakieś półtora roku. <laughs> Przede mną 77 250 krzyżyków w całości, czyli w tej chwili jeszcze jakieś 75 tysięcy. Myślę, że dzisiaj się jeszcze tysiączek dorobię i chciałabym w styczniu zrobić 4000 na tym hafcie. Nie wiem, czy mi się uda, ale miejmy nadzieję, że się uda. Także to by było na tyle w kwestii styczniowych startów. Filmik troszkę inny niż moje zazwyczaj, taki lekko vlogowy, ale wydaje mi się, że ileś osób będzie, iluś osobom się spodoba. O, może tak to powiem. Mam nadzieję przynajmniej taką. <laughs> I dzisiaj Wam dziękuję. Widzimy się w następnym filmie. Następny film to już będzie podsumowanie stycznia, czyli zobaczycie, co się więcej podziało na tych moich styczniowych startach. Do zobaczenia, do usłyszenia. Pa, pa!